W świecie, gdzie technologia nieustannie pędzi do przodu, Dzień Mechanika to moment zatrzymania się i oddania hołdu tym, którzy stoją za innowacjami, konstrukcjami i coraz nowocześniejszymi maszynami. To okazja do przyjrzenia się bliżej, cóż skrywa i co oferuje Wydział Inżynierii Mechanicznej Politechniki Częstochowskiej.
Dzień Mechanika jest to takie święto myśli technicznej, gdzie spotykają się osoby zarówno z świata nauki, jak i przemysłu, jak i powiedzmy edukacji, aby wspólnie zmieniać świat.
Jednak ten świat wymyśla coraz nowsze technologie. Czy Politechnika Częstochowska nadąża za tymi zmianami?
To prawda, ta AI no powiedzmy coraz bardziej wkracza w nasze życie, w przemysł i tak dalej, ale myślę, że ta myśl techniczna, taka powiedzmy ludzka, jeszcze powiedzmy ma znaczenie duże.
Od wielu lat staramy się odczarować ten mit, że politechnika, nauczanie na takich kierunkach typowo technicznych jak mechanika czy mechatronika jest jakąś taką wiedzą tajemną. Tak nie jest. Jeżeli mamy dużo samozaparcia, dużo pracujemy i krótko mówiąc, trywialnie przyłożymy się do tego, co robimy, możemy osiągnąć sukces i zostać czy to projektantem, czy kierownikiem utrzymania ruchu w firmie produkcyjnej. Dzisiaj właściwie to praca mechanika to nie jest ktoś, kto ubrudzony po łokcie w smarach. To jest osoba, która musi przede wszystkim ogarniać styk wielu dziedzin i nie tylko typowo mechanicznych, ale również elektronika, troszkę informatyki.
Dzień Mechanika został ustanowiony w 2011 roku. Być może to święto wydziałowe sprawia, że młodzi ludzie coraz chętniej wybierają techniczne kierunki, bo to dla nich jest przyszłość.
Właśnie wybrałem tą uczelnię ze względu na ten kierunek, na którym jestem i myślę, że spełnia moje oczekiwania i to jest akurat to, czego szukałem.
A czy w tej mechanice jest miejsce dla pań?
Tak, oczywiście. Mogę odpowiedzieć ze śmiałością i pewnością, bo ja pracuję wiele koleżanek, które bardzo dobrze się tu czują, bardzo dobrze nam się współpracuje z kolegami, profesorami, adiunktami i jednocześnie zrekrutowaliśmy kilka studentek, młodych dziewczyn, które bardzo dobrze sobie radzą. Nie potrzebują naszej pomocy jako dziewczyny czy studenci. Nie rozróżniamy tutaj płci. Jednocześnie mogę powiedzieć, że dziewczyny są ambitne, realizują swoje cele i spełniają się tutaj u nas na wydziale.